Jestem bardzo szczęśliwa, że to dzisiejsze spotkanie przebiega w tak cudownej, wspaniałej, pełnej prawdziwego siostrzeństwa atmosferze, bo prawdziwe siostrzeństwo jest naprawdę ogromną wartością.
Dziewczyny, ja już zostałam wychowana w taki sposób, że nigdy nie czułam się gorsza jako dziewczynka. Zawsze wiedziałam, że mogę spełniać swoje marzenia i chciałabym, żebyśmy dawały sobie też właśnie takie prawo. Im bardziej siebie będziemy akceptować, szanować i dawać to też innym kobietom, tym bardziej ta idea siostrzeństwa będzie miała rację bytu. I tak naprawdę to jest być może pomysł na nowy system, ponieważ pewne zasady już zmieniają się i pytanie, czym to zastąpimy? Ja myślę, że wzajemny szacunek, poczucie wartości i wspólne działanie. Tym właśnie powinno być siostrzeństwo.
No, jeszcze troszeczkę kulejemy. Tak naprawdę według mnie to są pierwsze kroki stawiane troszeczkę w za dużych butach, ale najważniejsze, że o tym rozmawiamy, że do siebie uśmiechamy się, że się otwieramy na ten temat i troszeczkę będziemy zmieniały schematy. Także bardzo się cieszę, że wreszcie tak naprawdę ten temat został wzięty na tapetę, bo chociażby moje pokolenie ma z tym ogromny problem, ponieważ takie, a nie inne wychowanie tworzyło nas jako te osoby, które bardziej wiedziały o braterstwie niż o siostrzeństwie. Nawet słowo siostrzeństwo było dla nas absolutnie nieznane, ale na naszych oczach to się dzieje. Samo to, że my już jesteśmy bardziej świadome, nasze córki, nasze wnuki, <laughs> już wkrótce wnuczki będą, wydaje mi się, już inaczej kształtowane i przygotowywane do życia w bardzo już zmieniającej się rzeczywistości.
Najważniejsze w idei siostrzeństwa jest to, by dobrze czuć się razem. To realizuje mój program Fajka Pokoju. Przychodzimy z różnych światów, jesteśmy w różnym wieku, mamy za sobą różne doświadczenia. Nie rywalizujemy ze sobą, ale mówimy: posłuchaj mnie, posłuchaj mnie uważnie, mam wiele rzeczy do przekazania. I w sumie jesteśmy same kobiety. 5 kobiet w studiu, które mówią: tak, dobrze nam razem, dobrze być kobietą wśród kobiet.